Ona jest w ścianach, powiedział. Zamyśliłem się, nie chcąc wyciągać pochopnych wniosków. Zdarzało mi się, że klienci mówili najdziwniejsze rzeczy, a potem okazywało się, że to coś prozaicznego, niezrozumianego. Myślisz, że mam problem z odróżnieniem rzeczywistości od fantazji? Kontynuował z nutą złośliwości w głosie. Zamrugałem. Wtedy sobie to przypomniałem. Podczas jednej z naszych poprzednich sesji opowiedział mi kilka dość nieprawdopodobnych historii. Na przykład o tym, że był mistrzem czarnej magii. Opowiadał o klątwach, które z powodzeniem rzucał w przeszłości. Delikatnie zgłębiłem jego opowieść, chcąc sprawdzić, na ile prawdziwe były dla niego jego przekonania. Musiał zdać sobie sprawę, że wątpiłem w jego pojmowanie rzeczywistości. Ciekawi mnie tylko, co masz na myśli, mówiąc, że jest w ścianach. Zapytałem, starając się zachować przyjemny, spokojny wyraz twarzy. Mógł wciąż mówić o czymś zupełnie normalnym, na przykład o szczurze, może o jaszczurce. Potem, jak ją zabiłem, umieściłem jej ciało za ścianami i znowu je zamurowałem. No dobra, nie pozostawiał wiele miejsca na wątpliwości. Czy mówisz, że pozbawiłeś życia kobietę, o której śniłeś koszmary? Mówiąc to, otworzyłem na smartfonie okno WhatsAppa i napisałem krótkiego SMS-a do kierownika kliniki. Potencjalnie niebezpieczny klient. Proszę o przygotowanie do postępowania w nagłych wypadkach. Skinął głową. Złe sny zaczęły się dzień po tym, jak się jej pozbyłem i zamurowałem. Następnie opowiedział mi to, czego nie chciał mi powiedzieć na naszym spotkaniu w zeszłym tygodniu. Mówił, jak poczuł w sobie coś dziwnego, kiedy po raz pierwszy zobaczył tę kobietę. Pracowała obok niego. To nie była miłość. To była fascynacja i pogarda, przeraźliwy wstręt. Nie mógł oderwać od niej wzroku i chodził za nią. Chodził za nią wszędzie. Rozpracował jej plan dnia. Wiedział, z kim się spotyka, dokąd idzie. Pewnego dnia w końcu udało mu się ją spotkać sam na sam, na trasie, którą czasami pokonywała, biegając wcześnie rano. Nie miał żadnego planu, więc po prostu uderzył ją w tył głowy, gdy przebiegała obok, kamieniem, który trzymał w kieszeni.
Upadła. Wtedy po prostu ją podniósł i zaniósł do zaparkowanego w pobliżu samochodu. O świcie nie było nikogo, kto mógłby to zobaczyć. Wciąż mając nadzieję na odrobinę normalności, próbowałem sformułować, o co tak naprawdę mogło chodzić. Może potrzebował uwagi. Może lubił szokować i przerażać innych dziwacznymi historiami. Wiecie, zanieść nieprzytomną kobietę do samochodu. To nie mogło być tak proste, jak to przedstawiał. Może chciał mnie sprawdzić, zobaczyć, jak zareaguje na dziwaczną opowieść o morderstwie, prawda? Dlaczego mi to mówisz? Zapytałem. Z powodu koszmarów. Nie przestają mnie nawiedzać. Starałem się ci o tym nie mówić, po prostu przepracować je. Zdaję sobie sprawę, iż potrzebuję, żebyś wiedział, żebyś mógł mi udzielić odpowiedniej pomocy. W jego oczach było widać śmiertelną powagę. Nagle mu uwierzyłem. Nie mogłem już dłużej próbować wytykać błędów w jego opowieści. Ten człowiek mówił serio. Zadzwoń na policję i powiedz im, że klient właśnie przyznał się do morderstwa. Może być niebezpiecznie. Sprowadź ich tu. Pisałem na czacie WhatsAppa, udając, że robię notatki. Musiałem wtedy złamać zasadę poufności. Taki był protokół prawny. Koszmary, tak, opowiedz mi o nich więcej. Mówiłeś, że były realistyczne, że budziłeś się z krzykiem. Co ci się śniło? Zapytałem, mając nadzieję, że uda mi się go zatrzymać do przyjazdu policji. Szczerze mówiąc, byłem też trochę ciekawy. Nie chciał mi zdradzić treści swoich koszmarów w zeszłym tygodniu. Tylko jej twarz, tuż przed moją. Najpierw wyglądała na przerażoną, tak jak wtedy, gdy poderżnąłem jej gardło, a potem się uśmiechała. Złowrogim uśmiechem. Była złą kobietą. Z trudem powstrzymywałem się przed uniesieniem brwi. Była złą kobietą. Tak to sobie wyobrażałeś we śnie. Byłem dumny z siebie, że w moim głosie nie było niedowierzania i pogardy, które czułem. Poderżnął jej gardło, bo była zła. Jasna cholera. Zawsze była zła. Wiedziałem o tym, więc zrobiłem to, co musiałem. To, czego świat ode mnie oczekiwał. Uśmiechnął się do mnie promiennie i puścił oczko. Ścisnęło mnie w żołądku. To było znaczące mrugnięcie, jakbyśmy mieli jakąś wspólną tajemnicę. Milczałem, a on kontynuował swoją opowieść. Opowiedział mi całą historię trwającą około 5 minut, zanim przyjechała policja. Mówił, że wiedział, iż jest zła po jej mrocznej aurze, którą dostrzegał. Śledził ją, żeby się upewnić i widział okropne rzeczy, jakie robiła innym. Była protekcjonalna, manipulująca, niegrzeczna. Podobno w relacjach była tyranem.
Wyrzucił z siebie słowo tyran, jakby przypalało mu usta. Wbrew sobie zanotowałem jego reakcję w notatkach. Wzdrygnął się na słowo tyran. Czy był prześladowany? Pozbył się jej, ukrył jej ciało w ścianach jakiegoś opuszczonego budynku. Podał mi nawet jego nazwę. Znałem go, mieszkałem niedaleko. Widziałem dziesiątki sklepów, które w ciągu kilku miesięcy otwierały się i zamykały w tym miejscu. Nikt nie wiedział, dlaczego interesy szły tam tak źle. Lokalizacja może i nie była najlepsza, ale też nie była tragiczna. Słynęła z tego, że przynosiła pecha właścicielom sklepów. W tamtym czasie budynek był w trakcie odbudowy przez innego właściciela. Wciąż ją słyszę, powiedział, a w jego oczach pojawił się strach. Kiedy leżę późno w nocy, nie mogę zasnąć, drapię po ścianach. Wiem, że jej tam nie ma, wiem, gdzie leży, ale drapanie nie ustaje. Wtedy drzwi się otworzyły i weszło dwóch policjantów. Ucieszyłem się, że mieli dość rozsądku, żeby nie włączać syren ani nie robić zamieszania przed wejściem do sali. Martwiłem się, że mój klient będzie zdenerwowany, gdy zostanie powiadomiony o przybyciu policji. Nie chciałem, żeby wziął mnie na zakładnika czy coś. Założyli mu kajdanki i zabrali go. Odwrócił się do mnie tuż przed tym, jak wyprowadzili go za drzwi. Na jego twarzy malował się spokój i satysfakcja. Jakby spodziewał się, że wezwę policję. Jakby wiedział, co się stanie. I jakby nie bał się konsekwencji. Znów się uśmiechnął. Moje wnętrzności się wykręciły. Udałem się na komisariat policji i przekazałem im wszystkie szczegóły morderstwa, jakie opowiedział mi mój klient. Po powrocie do domu wziąłem prysznic i wypiłem kieliszek wina. To był szalony dzień. Chciałem już zostawić go za sobą i wrócić do normalności. Spałem niespokojnie. W snach przelatywały mi obrazy mojego klienta. Jego zadowolony wyraz twarzy, jego znaczące mrugnięcie. Słychać było też uporczywe drapanie, którego nie potrafiłem zlokalizować. Następnego dnia wezwano mnie z powrotem na komisariat. Skąd znasz Anitę? Imię nieprawdziwe. To było pierwsze pytanie, jakie mi zadano. Zmarszczyłem brwi. Znałem tylko jedną Anitę. Czemu pytali o moją szaloną byłą przełożoną? Była moją pracodawczynią przez krótki czas. Odpowiedziałem. Pracowałem dla niej kilka lat temu, niecały rok. Czy rozstaliście się w złej atmosferze? Przygryzłem wargę. Dlaczego śledczy w ogóle o to pytał? Poczułem ucisk w żołądku.
Tak, była trudna. Kiedy odszedłem, wpadła w furię. Groziła mi. Dlaczego o nią pytacie? Miałem straszne przeczucie, że znam odpowiedź. Zabiłeś Anitę? Zaschło mi w ustach. Patrzyłem na niego z niedowierzaniem, ale jego twarz była niczym niewzruszona maska. Ja? Nie. Cholera, to ona była kobietą w ścianach. Skąd więc wiedziałeś, gdzie znajduje się jej ciało? Wpatrywałem się w niego z otwartymi ustami. Kobieta, którą zabił, to była Anita, prawda? Mówi, że nie ma pojęcia, o czym mówisz, że zahipnotyzowałeś go podczas ostatniej sesji. Coś mu zrobiłeś, od tamtej pory miewa koszmary. Co do cholery? Gapiłem się na oficera z otwartymi ustami. Widzisz, to on to powiedział. Słowo przeciwko słowu. Próbujemy po prostu to rozgryźć, ale muszę powiedzieć, że ten mężczyzna nie ma z Anitą żadnego związku. Nikt go nie widział w jej pobliżu, nawet do niej nie pisał, nie dzwonił, nic. Ty natomiast... Westchnął. Pracowałeś dla niej, otwarcie mówiłeś o swojej niechęci wobec jej osoby. Widzieliśmy kilka twoich postów w mediach społecznościowych. Subtelne, niejasne, ale całkiem wyraźnie wymierzone w nią. Posty? Media społecznościowe. Jakie posty? Nienawidziłem Anity, jasne, ale pisanie o niej? Nie miałbym na to odwagi. Była przerażającą przebiegłą suką. Miała spore wpływy w naszej branży. Potrafiła mi bardzo utrudnić życie, tak jak utrudniała je wielu innym. Nie chciałem narażać się na dalszą falę krytyki. Policjant wyciągnął telefon. Przez chwilę w niego stukał, a potem mi je pokazał. Posty. Z konta w mediach społecznościowych z moim imieniem i nazwiskiem, nawet z moją twarzą. Ale to nie było moje konto. Powiedziałem o tym funkcjonariuszowi. To konto jest aktywne od 2 lat, powiedział. Przez 2 lata sporadycznie publikowało posty pod twoim nazwiskiem, a ty nigdy nie zostałeś o tym poinformowany, ani nie miałeś o tym pojęcia. Ponownie chwyciłem jego telefon i przyjrzałem się bliżej. Ma 43 znajomych. No weź, założę się, że żaden z nich nie jest moim znajomym. Skąd w ogóle mogłem się o tym dowiedzieć? Przecież nie szukam obsesyjnie swojego imienia w Google. Policjant odebrał ode mnie telefon. Jego twarz pozostała bez wyrazu.
Następne 2 godziny przesłuchania były brutalne. Opowiedziałem mu ze szczegółami wszystko, co pamiętałem o mojej pracy u Anity. O kolejnych miesiącach obelg i jej próbach szantażowania mnie. Jak jej próby się nie powiodły, bo przecież wielu w branży znało już jej reputację. Przyznałem się nawet do chodzenia na sesje terapeutyczne, żeby poradzić sobie z traumą. Powiedział, że może wezwać mojego terapeutę do sądu, ale mniejsza z tym. Nie powiedziałem nic szalonego podczas tych sesji. W końcu nie mogłem być całkowicie otwarty i szczery podczas sesji z innymi terapeutami. Możemy się jeszcze kiedyś zawsze spotkać w pracy. Moje potencjalne alibi, kamera przy dzwonku w moim domu, akurat była odłączona w noc jej morderstwa. Nawet tego nie zauważyłem. Sprawdzałem nagranie tylko wtedy, gdy coś się pojawiało. Tej nocy, kiedy rzekomo zamordowałem Anitę, poszedłem na spacer do pobliskiego parku. Powiedziałem o tym policji, a oni przeszukali okolice, szukając nagrań z monitoringu sklepowego, kamer samochodowych i świadków, którzy mogli mnie nagrać. Niestety nic nie znaleźli. Wtedy było to już zupełnie jasne. Wyrabiano mnie. W jakiś sposób ten gość planował zamordowanie Anity od lat. Przygotowywał to wszystko od bardzo dawna. Wszystko wyglądało tak, jakbym to naprawdę ja to zrobił. Moja historia z Anitą, moja wiedza o tym, gdzie dokładnie jest ukryte jej ciało, jak zginęła. Posty w mediach społecznościowych, których adres IP w jakiś sposób był powiązany z moim Wi-Fi. Przeklinałem się za to, że miałem łatwe hasło, Wi-Fi password. Klient twierdził, że nigdy nie rozmawiał ze mną o Anicie, ani o żadnym morderstwie. Że niedawno wrócił po pomoc w związku z koszmarami związanymi z przeszłością, o której mi nie powiedział. Że go zahipnotyzowałem. Widzicie, to było MDR. Po prostu pozwoliłem mu uzyskać dostęp do wspomnień związanych z koszmarami. Pozwalałem mu śledzić wzrokiem moje palce, gdy docierał do traumatycznych wspomnień. To było dalekie od hipnozy. Skuteczne narzędzie do radzenia sobie z traumatycznymi doświadczeniami. Stymulacja dwustronna. To naprawdę nie miało nic wspólnego z hipnozą. Ten dupek wszystko wypaczył. Powiedział policji, że pogarszałem jego koszmary i że nie wiedział, co się wydarzyło podczas naszej ostatniej sesji. Twierdził, że był oszołomiony moją hipnozą, kiedy przyjechała policja. Niesamowite, jak łatwo ktoś może zniszczyć ci życie, jeśli tylko zechce.
W jednej chwili miałem już prawie wszystko poukładane, w drugiej byłem podejrzany o morderstwo. Początkowo myślałem, że moja niewinność szybko oczyści moje imię, ale okazało się, że system prawny tak nie działa. Było coraz gorzej. Wieczorem, kiedy wróciłem do domu po przesłuchaniu, wypiłem całą butelkę wina. Potem położyłem się w łóżku, próbując zasnąć, żeby choć trochę oderwać się od koszmarów, które przeobrażało się moje życie. Dźwięk skrobania wyrwał mnie ze stanu pełnej czujności. Kolejny dźwięk skrobania. Jakby coś drapało. Coś drapało za ścianami. Serce mi podskoczyło, a oddech uwiązł mi w gardle. Niepewnie, ostrożnie przycisnąłem ucho do ściany. Drapanie było głośne, jak drapanie paznokciami po płycie gipsowo-kartonowej. Miałem wrażenie, jakby coś drapało centymetr od mojego ucha. Szarpnąłem się, odsunąłem od ściany i opadłem z powrotem na łóżko. Moje kończyny osłabły. Czy to był szept? Nie potrafiłem stwierdzić. Był słaby, zagłuszony przez odgłosy drapania. To tylko moja wyobraźnia, powtarzałem sobie. Śledztwo szarpie mi nerwy, wino zmąciło mi zdrowy rozsądek. Myślałem o ucieczce do hotelu na noc. Niestety policja kazała mi zostać tam, gdzie byłem. Nie chciałem, żeby wyglądało na to, że uciekam. Wróciłem więc do łóżka i zamknąłem oczy. To tylko moja wyobraźnia. Powtarzałem sobie. Drapanie nie ustawało. Nie mogłem spać. Kilka bolesnych minut później rozległ się cichy szum. Narastał, aż zaczął przypominać telewizor bez zasięgu, albo dźwięk, jaki może wydawać generator białego szumu. Szum zaczął zagłuszać nawet odgłosy drapania. Spróbowałem wtedy usiąść, żeby wyjść z domu, nie zważając na konsekwencje. Ale nie mogłem. Byłem sparaliżowany. Nie mogłem nawet otworzyć oczu. Walczyłem rozpaczliwie, napinając się każdą cząstką ciała, krzycząc bezgłośnie do tego stopnia, że myślałem, iż moje płuca pękną. Nie mogłem poruszyć ani jednym mięśniem, nie mogłem wydać z siebie najmniejszego dźwięku. A potem to mi się przyśniło, albo tak mi się wydaje, że to był sen. Za zamkniętymi powiekami zobaczyłem ją. Anita uklękła przede mną i błagała o życie. Wyciągnęła się ręka, moja ręka. Złapałem Anitę i uderzyłem ją kamieniem w bok jej już krwawiącej głowy.
Upadła na ziemię niczym marionetka, której przecięto sznurki. Stałem nad nią, uśmiechając się szeroko. Błysnął nóż. Nóż, który trzymałem. Uświadomiłem sobie. Uklęknąłem i przyłożyłem nóż do gardła Anity. Nie mogłem tego powstrzymać. Nie mogłem zmusić ręki, żeby przestała to robić. Nie mogłem zetrzeć uśmiechu z twarzy. Coś rzuciło się na mnie z boku. Upadłem. Zabiłeś mnie. Ktoś wrzeszczał. Rozejrzałem się gorączkowo. To była ciemna energia, niczym wirująca chmura. Błysk maniakalnego uśmiechu z wnętrza. Zabiłeś mnie i zapłacisz za to. Ciemna masa pędziła w moim kierunku. Krzyczałem, odpędzając to, czymkolwiek to było, rękami. Cisza. Rozejrzałem się. Nic wokół mnie nie było. Żadnej ciemnej chmury. Była tam jedynie Anita. Kałuża krwi rozlewała się pod jej szyją. Spojrzałem w dół. Nóż w mojej dłoni był pokryty krwią. Obudziłem się z krzykiem. Moja koszula była przesiąknięta potem. Kilka godzin później przyszła do mnie policja. Powiedzieli mi, że znaleźli moje odciski palców na jej ramieniu. Dokładnie tam, gdzie widziałem siebie, jak ją chwytam we śnie. Nie potrafię już tego wytłumaczyć. Wiem na pewno, wiem całym sobą, że tego nie zrobiłem. Nie wybuchłem, nie oderwałem się od rzeczywistości. Pamiętam noc, kiedy umarła. Byłem w domu. Znudziłem się i poszedłem na spacer do parku. Wróciłem do domu po 45 minutach szybkiego marszu. Starałem się utrzymać formę. Ale sny to drapanie w moich ścianach. Wrobił mnie, jasne, ale jak mógł dostać się do ścian mojej sypialni, do moich snów? Aresztowali mnie. Byłem przetrzymywany tygodniami, zanim sędzia w końcu przyznał mi kaucję. Miałem pozostać w areszcie domowym do czasu rozpatrzenia mojej sprawy. Brak ryzyka ucieczki, stabilna kariera, dobre relacje ze społecznością oraz brak wcześniejszych wyroków. Miałem szczęście, że udało mi się wyjść za kaucją, tak powiedzieli. Wcale jednak nie czułem się szczęśliwy. Przez cały ten czas dostałem od tego klienta tylko jedną wiadomość. Czy wiesz jeszcze, co jest prawdziwe? Przez chwilę patrzyłem zdezorientowany na ekran telefonu, po czym ze złością rzuciłem smartfon na kanapę.
Czy o to chodziło? Czy robił mi to, bo rzuciłem kilka uwag sugerujących, że mógł oderwać się od rzeczywistości? Czy umawiał się ze mną na sesję tylko po to, żeby mnie wrobić? Czy w ogóle potrzebował terapii? Odzyskałem telefon w ciągu minuty, gdy zdałem sobie sprawę, że mogę zrobić zrzut ekranu wiadomości jako dowód, ale wiadomość zniknęła. Zupełnie jakby rozpłynęła się w powietrzu, jakby nigdy jej nie było. Może naprawdę nie wiem, co jest prawdą. Może tracę rozum. Utknę w domu na kolejne 2 miesiące. Może dłużej, jeśli sprawa trafi do sądu z opóźnieniem. Moje życie się skończyło. Moja reputacja legła w gruzach. Mimo to każdej nocy drapanie nie ustaje. Koszmary wciąż powracają. Budzę się z krzykiem każdej nocy. Twarz Anity wykrzywiona czasem z wściekłości, a czasem z agonii. Uśmiech mojego klienta. Sny są tak wyraziste, że zaczynają przypominać wspomnienia. Może powinienem po prostu się poddać, powiedzieć, że to ja to zrobiłem, przyznać się do winy, mieć nadzieję na karę śmierci. Ja nie mogę już tak żyć, nie dam rady. Autor opowiadania Signed Sealed Delivered. Tłumaczenie i opracowanie Quadrotes. Osoby wspierające powstawanie nowych treści to Kalusia, Syrenka Ladacznica, Sebastian Król, Gregorikos, Wiktor Walczak, Milkey Rainbow, Krzysztof 'kozak Ślęzak, Stary Trześwy, Tomi Li Dżons, Mrs. Line 97, Adrian Masłowski, Alexni TV, Ordinary Ozzy, Maciek :D, Żelka, Uthar_Drace, Kasia, Mati 101M, Haron Phoenix Gerson, Oliwia, Sylwia Cze, Shadow Ninja, Sabina Skręt, boakrztusiciel, Cichu 666, Wrona, Mace, Szat Olo, Mikołaj Kowalski, Cadar, Petros, Little Nia, Shido, Ewelina Kaczyńska, Klaudia Wojciechowska, Zombie, GBB3, Szef Kojot, Wojciech Ślusarczyk, Sasuke GT86, SMD, Umbiringunda, Jula Janiszewska, Klaudia Stępkowska, Dominik Szafot, Karolinka, Bogon Trypi, Alastor, Lope Harsin, Warsaw Street Photography oraz Maciej Witkowski. Do usłyszenia.